Radio Warszawa. Solidarni z Ukrainą.
Poznali się przez internet, dzięki filmikom na YouTubie. Teraz dom jednych stał się azylem drugich. O tym, jak wygląda nowa codzienność, opowiedzą Katarzyna i Robert Skassowie, a także mieszkająca u nich pani Oksana. Zapraszam, Zuzanna Maleta.
Kasia i Robert z Kassa, mamy pięciu synów. Max ma pięć, Franek ma dziewięć lat, Antek ma trzynaście, Kuba siedemnaście prawie i Mikołaj dziewiętnaście, maturzysta.
Państwo goszczą panią Oksanę, tak?
Tak, tak, od soboty rano.
Pani jest córką, tak? Trzy córki.
Trzy córki, Anna, Krystyna i Elżbieta.
Skąd pani jest?
Około Lwowa, z Łoczu.
I jak to się stało, że pani Oksana przyjechała do państwa?
Ja prowadzę taki kanał ewangelizacyjny na YouTubie, Prowadzi mnie Jezus, i Oksana po prostu była widzem tego kanału. Nie znaliśmy się nigdy wcześniej, napisała tylko do mnie kiedyś, że nas ogląda chyba w listopadzie i że prosi też o modlitwę.
Ja słuchałam Roberta przed nagraniem na YouTubie i połączyła się z Robertem przez Facebook. Napisała, chcę przyjechać, bo, bo boję się bombardowania i na co dzień, dzień w stresie, w syrenach, niepokoju i nie mogę spać, nie mogę jeść i boję się za dzieci. No i pojechała.
Zadzwoniłem wtedy do Kasi, co mamy na to powiedzieć, że ma trójkę dzieci, pokazała nam zdjęcie i szybka była decyzja, nawet chyba żeśmy się długo nie zastanawiali, tylko powiedzieliśmy, że tak, żeby przyjechała. Ale pierwsze dni Oksana była jeszcze w domu, bo były kolejki na granicach i jeszcze było w miarę tam bezpiecznie w tych okolicach i czekała, tak, na, na dalszy rozwój wydarzeń. No i my też żeśmy czekali już na Oksanę, już, już nie szukaliśmy kolejnych osób, wiedząc, że tutaj jest rodzina, która chce pomocy. Kiedy już Oksana się przygotowywała do nas, już wiedzieliśmy, że następnego dnia będzie jechać, to dzień wcześniej napisała do mnie też taka osoba, która jest widzem naszego kanału. Jej przyjaciółka z, Lo- z Londynu prosi o pomoc dla jej krewnej, która z synkiem jednym e, uciekają właśnie z Kijowa, że udało im się wsiąść w pociąg. I dlatego e, ona napisała o dwudziestej trzeciej i ja od siódmej rano po prostu się zaangażowaliśmy w to, żeby, żeby, żeby ją tutaj jakoś wynawigować, żeby znaleźć dla niej rodzinę i tu są, sąsiedzi się zgodzili też ją przyjąć.
Trochę nawigować tutaj tę podróż w ogóle.
Też zupełnie dla nas obca osoba. Nie znaliśmy się. Miała takie szczęście właśnie, że dojechała do, do Lwowa, i, bo tak naprawdę chciałem jej zgrać razem, żeby z Oksaną może razem, żeby po, pojechać po nich razem już na, już na granicę, ale Oksana w inne miejsce jechała, na inną gra-, granicę. Ciężko było to zgrać i, i tak naprawdę byliśmy bardzo niepewni, gdzie ona wyląduje, kiedy i jak. Przy dworcu tam stało dwóch wolontariuszy z P C K i z kartką właśnie, że chcą pomóc, i ona do nich podeszła z tym dzieckiem.
Oni ją zawieźli na przejście graniczne, a tutaj przez znajomych, znowu znajomych, znajomych, taki łańcuszek y, pięciu, pięciu osób udało się znaleźć dla niej rodzinę, która ją pod, podjęła z tej granicy i w Przemyślu przenocowała i przywiozła następnego dnia ją tutaj do nas.
Dobrych osób. <laughs> Tak, tutaj. Mhm.
Także to były takie doba w stresie, żeby właśnie Oksana przyjechała i, i równocześnie właśnie tutaj druga rodzina, szukanie właśnie, kto teraz może pomóc, kto ten, bo widzieliśmy, że to młoda osoba, też wiedzieliśmy, jakie są sytuacje na granicach, że potrafią tam porywać kobiety i tak dalej, więc chcieliśmy maksymalnie zapewnić to bezpieczeństwo i dzięki Bogu to się udało i teraz właśnie u sąsiadów Ira z synkiem mieszka i, i niedługo załatwiać będzie sobie wizę i, i wyleci do Anglii, jak Bóg da.
Tak. Druga rodzina, tak.
Poprosiliśmy właśnie o wsparcie, wspólnotę tu lokalną, mamy Boży Pokój. Czy ktoś by mógł pomógł nam przy, przywieźć Oksanę z, z granicy. I zgłosił się właśnie Kuba, jeden z naszych znajomych, i podjął tą rodzinę. No i właśnie rano przyjechali. Mąż przywiózł ich autem do granicy.
Tak, do granicy, tak.
Do granicy, o.
A potem e, zabrał nas e, samochodem Jakub. E, przy, przyjechali
Przyjaciel tu ze wspólnoty. Ale niestety mąż Oksany, wracając do domu, uległ wypadkowi. Nie wiadomo dokładnie, co się stało, ale w stanie ciężkim trafił do szpitala. Chyba z takimi rokowaniami bardzo ciężkimi, złymi raczej. Wtedy nas Oksana po prostu prosiła, wiadomo, o, o modlitwę i modliliśmy się razem rodziną i prosiliśmy zna- znajomych, przyjaciół o modlitwę. W tej chwili właśnie miał mąż dwie operacje już, tak? I już jest od, odłączony spod respiratora, także delikatnie poprawia się jego stan, ale też już do, do, dotarliśmy do osób, które pomogą nam go przetransportować, jak już będzie w stanie stabilnym, do polskiego szpitala, więc tylko czekamy na sygnał tam od lekarzy, że jest w stanie przyjechać tu do Polski i spróbujemy go też podjąć, żeby tu kontynuował leczenie.
Mhm. Tutaj jakoś, żeby rodzina była razem też.
tam e, na Ukrainie, e, jak буде бомбардування Львова, то он, он там просто. Утека всі, всі, ну, люди, всі, лікарі теж не буде. Ну, около, около нього так, не, не буде лікарів.
Wszyscy uciekli.
І треба забирати його, його stąd.
Mhm. Jak wygląda teraz Państwa życie tak w grupie?
Że tak powiem, nasze dzieci są przygotowane do, do takich spotkań. Mamy dużą rodzinę sami.
Mhm.
Nasza rodzina ma taki styl życia, że my zapraszamy tą rodzinę, mhm. często nocują u nas, więc nasze dzieci są tak przyzwyczajone do takich, że tak powiem, spędów <laughs> brzydko, że jak jest jakaś uroczystość rodzinna, urodziny czy, e, czy święta, to e, u nas tych dużo jest ludzi. Też gościmy przyjaciół, którzy przyjeżdżają właśnie na Po kilka dni u nas pomieszkać i, i pobyć z nami, prawda? Więc nasze dzieci e, bardzo są otwarte na takie.
Mhm.
Także jak oni tylko weszli tutaj e, do domu, no to po prostu Franek, Antek i Max to z Anią i z, z, z Lisą od razu po prostu załapali wspólny kontakt, zaczęli biegać, cieszyć się i także bawić. Nie było takiego momentu, że oni się tak jakoś czy źle czuli, czy dziwnie, prawda?
Mhm.
Dziewczyny były jeszcze trochę zmęczone po tej podróży rano, ale szybko odzyskały <laughs> siły.
Tak.
A takie codzienne życie, no powoli się cały czas organizujemy. Dzisiaj przyjechały do nas komody, poprosiliśmy o pomoc, przyjechały na...
Na forum wspólnoty domowego kościoła i się zgłosiły dwie osoby właśnie z pomocą.
I z pomocą, jeśli chodzi o takie po prostu no, zwykłe, bieżące rzeczy, taką organizację w ogóle tutaj e, pokojów dla dziewczyn. Od razu dostaliśmy taką pomoc, że Frank z domowego kościoła po prostu dwie godziny zorganizował ścianę ubrań.
Radio Warszawa. Solidarni z Ukrainą.
Jakie są takie codzienne trudności w takim e, powiększonym gronie?
Komunikacja trochę.
Tak, trochę tak.
Komunikacja.
Przez różne języki.
Mhm.
Mhm. Oksana bardzo dużo rozumie.
Mhm.
Ja też, ja w ogóle nigdy się rosyjskiego nie uczyłam, więc ja też trochę się tak zastanawiam, czy się dogadamy, ale Oksana wszystko rozumie.
Mhm.
Jak, jak czegoś nie rozumiemy, to mamy te translatory internetowe, więc jakoś tam dajemy radę.
Mhm.
O.
A skąd pani polski zna?
To, to jakiś taki dar.
Mhm.
Може, от, от бабці, бабця була полька, Ядвіга, радом.
Mhm.
Я так читам і в серцю, ну, розумім, розумім, що читам. Ну, у мові то вже трохи.
Nie, nawet nie trochę. Ja widzę, że coraz lepiej. No.
Так, це coraz так.
<laughs> Ja myślałam, że to będzie takie jakieś trudniejsze, a jest... Jakoś żeśmy się tak szybko dopasowali, to jest takie y, bardzo szybko, y, już nawet pomijając tą taką lekką barierę językową,
Так.
Mhm.
ale no jakoś tak się szybko udało otworzyć i y, to życie jakoś tak szybko, naturalnie się potoczyło, tak? Razem robimy wszystko, jeśli robimy kolację, to robimy razem. Sama jestem zdziwiona, że to poszło tak bardzo naturalnie. Mhm. Bardzo włączył się tutaj brat, brat męża, który kiedyś pracował w gastronomii e, i powiedział, że on nie może do siebie wziąć, ale y, będzie nam gotował. Przez ten pierwszy tydzień, bo my jesteśmy zestresowani, to on nam będzie gotował. No i dzisiaj dostaliśmy gar gołąbków od niego, <laughs> także będziemy mieli. Także, e, no ale to są takie bardzo, bardzo fajne gesty i takie...
Tak, i znajomi wszyscy pytają się, jak pomóc, jak ten.
Tak, no, tak.
Czy jeszcze ciuszki potrzebne, czy jeszcze coś, a może zakupy wam zrobić.
Dzieciaki jakoś tak szybko ze sobą złapały kontakt. My ma, też mieliśmy taką obawę, mamy pięciu synów, tu przyjeżdżają trzy dziewczynki, <laughs> gdzie to w ogóle takie...
Bardzo dużo.
Tak, tak, No, taka na co dzień nie mamy, chłopcy nie mają takiej styczności z, z dziewczynkami. Dziewczyny po prostu kopią w piłkę z chłopakami, także gdzieś to jest, chodzą na dwór, więc takie bardzo szybko oni się zgrali, chyba my też przez to.
Tak. Bariery нема, бар- бар'єра такого, так, нема.
Tak, nie, nie ma jakiejś takiej bariery, no. To chyba jakaś łaska.
Cały czas y, jeszcze żyjemy na takim rozpędzie, na tym, mm. na tym, y, co trzeba zrobić, co trzeba przygotować i tak chyba nie ma czasu na jakieś głębsze zastanawianie się. E, ale czujemy tak z żoną, że żyjemy normalnie, że tak jakby się nic się prawie nie zmieniło.
Tak.
No nawet ja to powiem, że prawie nie czuć, że mamy tu jeszcze dodatkowych gości w domu.
<laughs>
Że już są tak naturalnie tutaj, że także jestem bardzo pozytywny, zaskoczony zresztą. No i tym spokojem ducha Oksany też tak z- zaraża nas tym swoim spokojem, tym ciepłem i, i sytuacja jest taka, taka dobra po prostu między nami.
No, próbujemy też tak, ja byłam u dyrektorów szkół, bo e, chcieliśmy, żeby dziewczyny poszły też naszymi e, chłopakami do, <laughs> do szkoły, więc złożyłam podanie, jeśli chodzi o tą Anię y, środkową, która ma osiem lat. Byłam też w liceum, żeby dowiedzieć się, jak tam, jeśli chodzi o Krystynę. E, złożyłam podanie, no zobaczymy, jak to się rozwinie. Tutaj gmina coś myśli, żeby utworzyć nawet takie klasy, bo okazało się, że Wołomin, Wołomin, ale y, dużo, tak, i że prawdopodobnie będą otwierane takie klasy, tak żeby dzieciaki się mogły y, zacząć uczyć y, języka od podstaw.
Dużo. Mhm. Mhm.
Jakoś tak widzę, że też to, że tutaj w trzy rodziny żeśmy y, zaprosili do siebie y, tutaj rodziny z, z Ukrainy, to też pomiędzy tymi domami się wspieramy, ale też y, widzę taką chęć, jeśli chodzi o tutaj o, o znajome rodziny, rodziny też wielodzietne, chęć taką i otwarte serce na taki, na, na pomoc i na, na to zapraszanie do...
Uchodźców.
No taka jestem dumna trochę z naszej wspólnoty <laughs> pod tym względem, że faktycznie widzę ludzi wokół, którzy zapraszają i nie mają z tym problemu. I domowy kościół jest po prostu pod tym względem tak zorganizowany, że e, i pomoc, jeśli chodzi o takie rzeczowe, i pomoc, jeśli chodzi o jedzenie i otwieranie domów.
Hmm.
I stanęliśmy na wysokości zadania, o tak <laughs> mogę powiedzieć.
Nam jakoś dzięki Bogu się udało taki większy dom wy-, wybudować już parę lat temu. I rzeczywiście ta decyzja dla nas była łatwiejsza, ale yy, no myślę, że ci, co mają warunki lokalowe, to ja byłem na dworcu zachodnim i widziałem te setki po prostu matek z dziećmi czekających na zlitowanie, że naprawdę nie ma na co czekać.
To straszne, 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 straszne.
Nie ma na co czekać, bo, bo po prostu tam dzieci pięcioletnie leżą gdzieś po, potem po podłodze i, i, i śpią i, i czekają, żeby ktoś ich przytulił.
Tak.
No to takie rodziny takie jak my po prostu.
Mhm.
Tak.
Takie zwykli ludzie po prostu, zwykłe rodziny.
czekające na pomoc.
Tam wolontariusze bardzo pracują, bardzo. Bardzo dobrze pracują z, z, z Ukraińcami.
Tak, no mają tam jedzenie, ludzie mają tam, jest w miarę ciepło, no ale mimo wszystko no, nikt chyba nie z nas nie chciałby na, na dworcu, na przejściu leżeć.
Tak. Tak.
Szczególnie z dziećmi, prawda?
Tak.
I, i każdy ma po jednej walizce rzeczy tak naprawdę, to, że, że, to jest takiej znikomej ilości po prostu. No a Ewangelia mówi Jezus, co żeście uczynili jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. I, i teraz mamy taką weryfikację no, tych słów, czy, czy naprawdę jesteśmy chrześcijanami, czy naprawdę ufamy Słowu Bożemu, czy, czy, czy to jest tylko dla nas taki dodatek do naszego życia. Ja wiem, że jak Oksana by się nie, nie odezwała, to na pewno byśmy jakąś inną tu rodzinę tu zaprosili, że udostępnilibyśmy naszą przestrzeń.
Mhm.
Bo my też wiemy, że wszystko, co mamy, za, zawdzięczamy Bogu, Jego trosce o nas i wielokrotnie się przekonaliśmy też o tym.
A ja chcę powiedzieć, aby Ukraińcy doceniali to, co Polacy dla nich robią i dobrze odpowiadali Polakom.
Mi się wydaje, że to nie ma się co zastanawiać, bo nie, nie będzie po prostu lepszej okazji, żeby e, okazać miłość tym ludziom i no nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że, że nie przyjęłam pod swój dach. Nie, nie teraz, nie w takiej sytuacji.
My od pierwszej chwili tej wojny po prostu czuliśmy się, jakby to nas zaatakowano. No nie, że to jest gdzieś daleko. Znaliśmy też rodziny stamtąd, też z domowego kościoła. Wiedzieliśmy od początku, że trzeba pomóc ludziom, którzy będą stamtąd uciekać. Atak na Ukrainę to tak jak atak na nas. No.
Znaczy, ja myślę też, że jeśli ktoś ma, jeśli ma naprawdę łóżko i kawałek pokoju, pokój, który mógłby przy, przygarnąć taką rodzinę, to nie trzeba się wahać. No. Nie będzie innej spo-, sposobności.
Mm.
Mm. <laughs> Nie, nie będzie innego takiego tych gestów miłosierdzia. Nie znajdziemy lepszych na, na Wielki Post.
Dom pełen ciepła, gościnności, ale też przede wszystkim miłości. A zaprosili nas do siebie państwo Katarzyna i Robert Skassowie.
Radio Warszawa. Solidarni z Ukrainą.